Zacznę od dwóch filmików, które Państwu chciałem pokazać. Państwo, którzy się zajmujecie, te filmy doskonale znacie. Pierwszy z nich pokazuje katastrofę, która nastąpiła w Danii swego czasu, przy której przy silnym wietrze i awarii urządzenia turbina po prostu rozleciała się. To jest, proszę spojrzeć, jak lecą te fragmenty śmigieł. No, widać, że to odległości, na które one lecą, są porównywalne lub większe od wysokości turbiny. W rzeczywistości one mogą lecieć bardzo daleko, o czym właśnie za chwilę będę mówił, dlatego ten pierwszy filmik. A drugi filmik, który Państwu chcę pokazać, dotyczy drugiego zagrożenia, które istnieje, mianowicie pożarów turbin. Z badań, które są prowadzone głównie przez firmy ubezpieczeniowe, które zajmują się ubezpieczaniem tych turbin, wynika, że prawdopodobieństwo awarii jest na poziomie półtora do dwóch procent, przy czym główną przyczyną tych awarii, około czterdzieści procent, są właśnie uszkodzenia łopat turbiny, a w drugiej kolejności pożary. Także te dwie rzeczy są najważniejszą przyczyną awarii turbin wiatrowych. Teraz spróbujemy uruchomić to nasze wystąpienie. To jest takie memento dla Państwa, jak wyglądają turbiny po paru latach eksploatacji. Jeżeli wyobrazicie sobie, że dwa procent to jest jedna pięćdziesiąta, to oznacza, że w skali roku, jeżeli farma wiatrowa ma pięćdziesiąt turbin, to prawdopodobieństwo jest jeden, że któraś z nich ulegnie awarii. To oczywiście nie znaczy, że któraś ulegnie awarii, ale z dużym prawdopodobieństwem tak się właśnie stanie. Przykład, który doprowadził do mojego zainteresowania tak naprawdę tymi turbinami, to były turbiny na Warmii w okolicach Łodzi w dwa tysiące dwunastym roku. Urwały się fragmenty, urwał się właśnie jeden fragment łopaty o długości pięć i pół metrów, o masie kilkuset kilogramów. Przeleciał kilkaset metrów. Oczywiście co innego twierdził inwestor, co innego twierdzili świadkowie. Tak czy inaczej, zainteresowałem się tym z punktu widzenia fizyki, a także jako obywatel z punktu widzenia prawa próbowałem się skontaktować ze służbami odpowiedzialnymi za tego rodzaju wypadki. Okazało się, że w Polsce nie ma żadnej instytucji, którą by cokolwiek obchodziło, co się z turbinami dzieje. Dwie instytucje, które moglibyśmy podejrzewać o takie zainteresowanie, to jest dozór techniczny i nadzór budowlany. Otóż w dozorze technicznym turbiny nie są ujęte jako urządzenia, które no, stwarzają zagrożenie, chociaż w ustawie, która to opisuje, to są urządzenia, które mogą stwarzać zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzkiego, ale ważny jest argument, znaczy punkt, który jest tutaj u dołu napisany przy przemieszczaniu ludzi lub ładunków. Z tego powodu, proszę Państwa, jeżeli ciężarówka podjeżdża do sklepu i zdejmowane są skrzynki z Coca-Colą za pomocą takiego podnośnika płaskiego, to ten podnośnik podlega kontroli dozoru technicznego. Tymczasem, kiedy porusza nam się nad głową lokomotywa o masie kilkudziesięciu ton z prędkością dwa razy większą od Pendolino, czyli trzysta na godzinę, to coś takiego nie podlega dozorowi technicznemu. Z drugiej strony nadzór budowlany umywa ręce i mówi, że jemu podlega wyłącznie budowla, a to, co znajduje się na czubku tej budowli, czyli elektrownia wiatrowa ze śmigłami z całą gondolą, również nie podlega kontroli technicznej. Takie rzeczy sprawdzałem u źródeł i po prostu tak jest. No to jeszcze raz to samo. Proszę Państwa, elektrownie wiatrowe poruszają się z ogromnymi prędkościami. Typowa prędkość końcówki skrzydła w dzisiejszych elektrowniach wynosi ponad trzysta kilometrów na godzinę. Średnice tych śmigieł przekroczyły, przekroczyły już sto metrów. Typowe, które tu są montowane, pewnie mają dziewięćdziesiąt, czasami sto dwanaście, ale są już większe i sto dwudziestometrowe. Te urządzenia są montowane na ogromnej wysokości, typowo osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia metrów, zatem mają ogromny potencjał wystrzelenia różnego rodzaju rzeczy, które na takich śmigłach mogą się znaleźć. Przy normalnej eksploatacji taką rzeczą, która się na śmigle może znaleźć, jest lód. Oblodzenia występują bardzo różne. W tym przypadku akurat nie jest to wiatrak, ale latarnia morska nad wodą, która pokazuje, jak duże ilości lodu mogą się na dowolnych elementach zbierać. Oblodzone wiatraki pokazane są tutaj wraz z tabliczkami, które możemy spotkać wokół elektrowni wiatrowych, które wskazują bezpośrednio na zagrożenie, jakie wynika z obecności tego lodu. Można pójść do uczniów gimnazjum albo ze szkoły średniej i poprosić ich o odpowiedź na pytanie, jak daleko poleci fragment lodu wystrzelony z końcówki śmigła do wiatraka, który Państwo tu macie. Otóż w szkole zadania się rozwiązuje metodą akademicką, uproszczoną, nie uwzględniając wielu czynników, ale odpowiedź będzie zdumiewająca. To jest prawie kilometr. Na taką odległość mogą lecieć w normalnych warunkach fragmenty lodu zgromadzone na wiatraku. Jeżeli zamiast tego podejdziemy do tematu poważnie i zaczniemy obliczać aspekty lotu, fragmentów urwanego lodu, to oczywiście sytuacja się bardzo skomplikuje, stanie się niejednoznaczna. Ale dalej takie rozwiązania można przeprowadzić. I to, co ja kiedyś w ramach swoich zainteresowań jako fizyk zrobiłem, to właśnie policzyłem sobie możliwe trajektorie lotu w zależności od tego, co się oderwie, jaki ma kształt, czy to jest kulka lodu, czy to jest sopel, czy to jest płaszczyzna. No i można takie modele przeprowadzić, zanalizować.
I co się okaże? Że w zależności od kształtu tego fragmentu, przy normalnej eksploatacji możemy spodziewać się lotu fragmentów na odległości dwieście pięćdziesiąt, trzysta, pięćset metrów, jeżeli to jest po prostu zwykła śnieżka, kula lodowa. Przy czym zależy to oczywiście od większa masa, tym leci dalej, bo mniejszy wpływ na utratę energii ma opór powietrza. Jeżeli będzie to sopel lodu, to tak jak oszczep może polecieć dalej. Oczywiście o ile poleci wzdłuż ustawiony odpowiednio do lotu. Jeżeli będzie wirował, to raz będzie się ustawiał wąskim przekrojem, raz szerokim, te zasięgi będą mniejsze, ale przy odpowiednio dużej masie kilku kilogramów to nadal jest kilkaset metrów, czterysta czy pięćset metrów. Proszę Państwa, problem z rozrzucaniem lodu jest często fałszywie przedstawiany przez inwestorów, którzy twierdzą, że lód przede wszystkim spada w pobliżu turbiny. Badania tymczasem, rzeczywiste pomiary pokazują, że są dwa obszary zagrożenia. Jeden, który znajduje się wokół wiatraka, a drugi, który znajduje się na obrzeżach tego. Dlaczego tak jest? Dlatego, że zależy to od kąta rzutu. Jeżeli usiłujemy rzucać w okolicy maksymalnego zasięgu, czyli pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni, to okaże się, że większość lodu będzie spadała przy tym maksymalnym zasięgu, zatem tam też będziemy spodziewali się nadmiaru spadającego lodu. Znacznie gorsza sytuacja jest taka, która była pokazana na tym pierwszym filmiku. Jeżeli urwie się fragment łopaty, to zdarzy się z dużym prawdopodobieństwem przy prędkościach, które będą większe od prędkości nominalnej. Zakładając jednak, że w przypadku urwania łopaty w Korszach ten fragment, który się urwał, miał pięć i pół metra, ważył kilkaset kilogramów, to zasięg tego rzutu możliwy był siedemset pięćdziesiąt metrów. Gdyby to był większy fragment łopaty, to ze względu na jego średnią mniejszą prędkość te zasięgi są mniejsze. Czyli krótko mówiąc, kilkumetrowe odłamki takiej łopaty polecą najdalej. Żeby nie być gołosłownym, proszę Państwa, wystarczy poszukać chwilę hasła e, awarie turbin w języku polskim i znajdziemy praktycznie co roku przykłady awarii polegających na rozerwaniu się czy urwaniu się właśnie fragmentów śmigieł i rozrzuceniu ich w odległości kilkuset metrów od turbiny. Kilkuset metrów od turbiny. Szukałem takich przykładów i praktycznie co roku można znaleźć, w każdym roku gdzieś w Polsce takie turbiny się rozrywają. Proszę zobaczyć, że w dwa tysiące dziewiątym Albo wyłączyłem, albo mikrofon się baterii skończyło. Ale nie szkodzi, ja mogę mówić, a włączyło się z powrotem, to jednak była moja wina. Zatem w kolejnych latach te awarie, proszę zobaczyć, Bukowsko koło Rymanowa, fantastyczna, fantastyczna, nowoczesna elektrownia, odłożę to. E, turbiny Vestas sto dwanaście w dwa tysiące, to już jest drugi, a jeśli już przegapiłem, w Sienianiu w dwa tysiące trzynastym roku. Pierwsza urwana turbina, kilka tygodni wcześniej urwana osłona, a tak jak powiedziałem, w tym roku obecnym już w kwietniu, drugiego kwietnia, urwana cała łopata. Także nie są to, proszę Państwa, przypadki, o których często inwestują, niesłychanie rzadko zdarza. Proszę Państwa, jedna turbina raz na pięćdziesiąt lat. Jak mamy dwadzieścia turbin za oknami, to co dwa lata, któreś z nich jest ogromnym prawdopodobieństwem tego typu zdarzenia. No i teraz jeszcze raz to się może zdarzyć. To, co było w Horcle, wynikało z awarii systemu hamowania. Turbina wiatrowa nie ma hamulców. To jest energia trzech megawatów. To nie można tego zatrzymać za pomocą hamulca sprzęgłowego czy czegoś innego. Żeby zatrzymać turbinę, kiedy przychodzi silny wiatr, trzeba ustawić śmigła, śmigła wzdłuż wiatru. Wtedy przestaje działać na nie siła aerodynamiczna, one przestają się kręcić. Ale co się stanie, jak hamulce wysiądą, czyli na przykład system sterowania hydraulicznego przestanie obracać śmigłami, bo cokolwiek się stanie, pękła rurka wysokociśnieniowa czy coś innego, to się stanie. Turbina rozkręci się do prędkości wielokrotnie większej, większej od prędkości nominalnej i w przypadku tego oto wiatraka podczas wysokiej prędkości silnego naporu wiatru te łopaty wygięły się tak bardzo, że ścięły stalowy słup, na którym stały. Czyli od uderzenia nastąpiło uderzenie łopaty w śmigło i cały słup został po prostu ścięty. Słup o wysokości, no w przypadku trochę mniejszej turbiny, około sześćdziesięciu metrów. No więc można oczywiście przeprowadzić analizę, co by się dalej stało. To jest taki filmik, który można obejrzeć, jak w Kruszwicy, pod Kruszwicą system hamowania turbiny nie zadziałał, przy czym w tym przypadku ona się nie rozpadła, tylko się rozkręciła. No, dochodzimy do wniosków koszmarnych dla nas, dlatego że zwiększanie prędkości o czynnik półtora czy dwa powoduje zwiększanie zasięgu lotu tych rozerwanych fragmentów o czynniki co najmniej w kwadracie większe. Czyli, proszę Państwa, dla urwania jednej czwartej łopaty w przypadku zwykłej, nominalnej prędkości obrotowej mamy zasięg pięćset metrów do sześciuset metrów. Jeżeli ta prędkość w momencie rozerwania będzie półtora krotnie większa, to te fragmenty mogą lecieć w okolicy kilometra, a jeżeli była dwukrotnie większa, to dwa kilometry.
To są, proszę Państwa, obliczenia dokonane z uwzględnieniem oporów. Te graniczne krzywe pokazują szczegóły założeń, czy to jest, czy ta łopata leci tak, czy inaczej, czy wiruje. To nieistotne. Ważne jest to, że mamy do czynienia z zagrożeniem latających odłamków na odległości grubo większe od tego, do czego się przyznają inwestorzy. Czasami opracowując tutaj badania dotyczące hałasu czy innych rzeczy, dyskutuje się, czy czterdzieści pięć decybeli, czy czterdzieści, czy trzydzieści pięć, mając w domyśle to, że my to zagrożenie hałasem, który ledwie słychać, jak mówią inwestorzy, to jest odległość między czterysta pięćdziesiąt a siedemset metrów. Tymczasem my jesteśmy zagrożeni latającymi fragmentami tego wiatraka na odległości grubo ponad kilometra. Druga rzecz, proszę Państwa, pożar turbiny. To jest druga co do częstości podana przez firmy ubezpieczeniowe przyczyna pożaru, przyczyna e, żądania ubezpieczeń i występuje w trzydziestu procentach przypadków awarii turbiny. Czyli tak naprawdę raz na e, sto turbin w ciągu roku następuje pożar turbiny. W turbinie jest kilkadziesiąt ton oleju, skrzydła są z włókna szklano-epoksydowego, to wszystko są substancje palne. Kiedy się zapala, to się mamy na górze pożar. Pożar jest na wysokości stu metrów nad poziomem gruntu, w związku z czym strażacy w najlepszym razie mogą sobie stać i patrzeć, bo nikt nie ma w okolicy wysięgnika o wysokości stu metrów, żeby sięgnąć do turbiny, żeby ją tam ugasić. Po drugie, to co widać tutaj na obu tych zdjęciach, wiatr niesie te spalone szczątki na ogromne odległości. Jeżeli wiatru nie ma, to w najlepszym razie powodują one pożary wtórne wokół turbiny. Jeżeli wiatr jest silny, to one mogą je zanieść daleko. Jak daleko? Znowu fizyka jest w stanie odpowiedzieć na takie pytanie. Mianowicie możemy z grubsza oszacować choćby z tych zdjęć, jaki jest kąt, pod jakim te fragmenty spadają i okaże się, że spadki tych fragmentów przy takim średnim spadku pod kątem kilku stopni, no, sięgają na odległości dziesięciokrotnie przynajmniej wysokości turbiny, czyli ze stu metrów te rozżarzone fragmenty epoksydu czy, czy dowolnych innych substancji z wnętrza turbiny będą lądowały w odległości kilometra czy półtora od turbiny, powodując tam wtórne pożary. No i to był przykład, jest to nie co roku w Polsce kilka turbin ulega także takiej awarii, bo my nie jesteśmy żadnym tutaj wyjątkiem w zakresie rachunku prawdopodobieństwa. To jest dwa tysiące czternasty rok, jeszcze nie znalazłem, czy w dwa tysiące piętnastym takie pożary, pożary były, ale niewątpliwie za chwilę się o nich też dowiemy.
E, a to też jest wrzesień dwa tysiące szesnasty, to jest tylko pokazane zdjęcie tej elektrowni w Pągowej, samego pożaru nie widziałem, ale to jest bardzo słynna też elektrownia, znamienita, ponieważ firma Vestas zainstalowała w niej dużo takich elektrowni, razem pięćdziesiąt kilka megawatów. I znowu komentarz, że z powodu braku specjalistycznego sprzętu i burzy, no nikt niczego nie gasił, tylko wszyscy patrzyli, jak to się akurat dopaliło na, na tej wieży. No i jeszcze jedna rzecz, która nie dotyczy bezpośrednio bezpieczeństwa, ale dotyczy mojej branży, czyli na przykład obliczeń różnego rodzaju. Migotanie cienia też można obejrzeć filmy, jak to jest paskudna rzecz. Ja z kolei pamiętam czasami z podróży samochodowej, jak nieprzyjemny potrafi być moment, kiedy się wjeżdża w aleję drzew samochodem, kiedy tylko chwila cień mruga przed oczami. Ale te filmy przekonujące są wystarczające, żeby wiedzieć, że nie jest fajnie mieć przez kilka godzin dziennie migotający cień w mieszkaniu, bo to o to chodzi głównie. Na powietrzu to też jest nieprzyjemne, ale w mieszkaniu jest tragiczne. Otóż w Polsce oczywiście nie ma żadnych norm, które by to regulowały. Z jednej strony to źle, z drugiej strony może lepiej, bo te normy najczęściej prowadzą do tego, że zostają zmanipulowane. Ale Niemcy, którzy wycofują się z budowania blisko domów elektrowni, mają takie różnego rodzaju wytyczne. Między innymi twierdzą, że maksymalny czas migotania nie powinien przekraczać trzydzieści minut dziennie i trzydzieści godzin w ciągu roku. To można dosyć dokładnie policzyć, jak dla danego wiatraka to jest, ale proszę Państwa, ponieważ za migotanie uważa się taki moment, kiedy ta łopata z daleka na tle słońca widoczna zasłania już zaledwie dwadzieścia procent tarczy słonecznej, to jest prosty rachunek, żeby pokazać, że oznacza to odległość od wiatraka w granicach dwóch do trzech kilometrów. W praktyce, uwzględniając wysokość słońca nad horyzontem, to jest może półtora do dwóch kilometrów. To jest odległość, czy też promień wokół elektrowni wiatrakowej, gdzie w konkretnych warunkach, czyli o wschodzie lub o zachodzie słońca, wieczorem i rano, będziemy widzieli migotanie słońca. Oczywiście nie w każdym domu i nie każdego dnia tak samo, bo słońce wschodzi gdzie indziej i zachodzi gdzie indziej troszeczkę każdego dnia. Ale nawet przy tych wytycznych stawianie wiatraka w odległości czterystu pięćdziesięciu metrów, który będzie położony na, po stronie południowo-wschodniej albo południowo-zachodniej e, domu w stosunku do wiatraka, będziemy mieli wielokrotnie przekroczone te nawet wytyczne, ja nawet nie mówię, że to są normy. E, I proszę Państwa, kończąc, podsumowując, nie ma w Polsce żadnych rozsądnych norm, które by mówiły, e, odnosiły się do tego, o czym ja mówiłem, czyli zagrożenia spadającymi fragmentami, awariami, nikt tego nie kontroluje. W Polsce instaluje się złom przywożony z zachodu, a nawet jeżeli są, tak jak w tym Pągowie, nowe elektrownie, to one też są, jak już jest ich piętnaście czy dwadzieścia, to w ciągu roku, bo były dwa lata temu, półtora roku temu postawione, już był pożar turbiny. Także nawet to nie ma znaczenia, po prostu to są urządzenia awaryjne, a w Polsce nikt tego nie kontroluje. Jedyne, co można jeszcze próbować się trzymać, to jest zasada przezorności. I to dotyczy państwa.
Państwa radnych, państwa pana wójta, państwa, którzy powinni zadbać o bezpieczeństwo swojego społeczeństwa. To nie jest kwestia tego, czy inwestor chce, nie chce, czy może, czy nie może. Tu w okolicy żyją ludzie. W promieniu kilometra, półtora czy dwóch oni są bezpośrednio zagrożeni, mają zagrożone życie. Nie tam, że hałasuje, że szumi, że warczy. To jest niesłychanie ważne, że ludzie żyją z tym przez długi czas, są chorzy, ale to jest moim zdaniem coś, z czym no, no, to ja rozumiem, że do kogoś może nie przemawiać to, że właśnie jakieś inne aspekty są, że migocze cień czy coś, ale jeżeli komuś na głowę może spaść pół autobusu, to proszę Państwa, naprawdę pomyślcie dwa razy i spójrzcie na te odległości, zanim podejmiecie decyzję o tym, żeby waszym sąsiadom obok domu stawiać coś takiego. czterysta metrów czy pięćset metrów to jest po prostu kpina w żywe oczy z jakiegokolwiek racjonalnego podejścia do bezpieczeństwa. Tego nie wolno robić. Te fragmenty mogą latać na odległości ponad kilometr do kilometra w przypadku bezawaryjnym, a w przypadku awaryjnym, jak Państwu pokazałem, więcej. Śmigła turbin wiatrowych budowane są w oparciu o standardy takie, jakie są stosowane przy Airbusach, to znaczy czy przy samolotach ogólnie. Istnieje bardzo wąski margines bezpieczeństwa. Robi się tak dlatego, że inaczej musiało być niesłychanie ciężkie i niewydajne. W związku z czym śmigło jest policzone tylko w taki sposób, żeby wytrzymało, jeżeli jest napisane, że on wytrzyma, do, że przy dwudziestu jeden metrach na sekundę wiatrak musi się zatrzymać, to on ma się zatrzymać, a jeżeli się nie zatrzyma, to przy dwudziestu pięciu się rozleci. I to jest ten problem, że niewielkie awarie różnych elementów prowadzą do tak poważnych katastrof. To, że nie słyszy się głośno o tym, że e, ludzie giną, to wynika tylko z tego, że wiatraki w wielu miejscach na świecie są jednak stawiane w dużych odległościach od domów. W Polsce niestety mamy ten przykry czas życia w okresie, no powiedziałbym, infanctwa, dziecinności tego całego systemu, w związku z czym bezkarnie ludziom stawia się wiatraki czasami dwieście pięćdziesiąt, trzysta, czterysta metrów od domu. I naprawdę to jest oburzające i oburzające jest to, co czyni się z tym wszystkim w naszym Sejmie i w naszym parlamencie, co miłościwie nam rządzący nam dotowali, bo wszystkie próby przeforsowania czegokolwiek w tym, w tym naszym systemie zarządzania są natychmiast, natychmiast niszczone przez lobbystów, którzy tam pracują. Proszę Państwa, byłem na posiedzeniach Sejmu, byłem na posiedzeniach Senatu, na spotkaniach zorganizowanych przez lobbystów dla senatorów i przedstawicieli parlamentarzystów, na których, czyli zapłacone przez Polskie Stowarzyszenie na przykład Energii Wiatrowej, na których najważniejsze pytanie, jakie pan senator, nie powiem nazwiska, który miał po takim spotkaniu było, a w której restauracji jest spotkanie? To nam zgotował obecny system i proszę Państwa, w Państwa rękach, tych tutaj najbliższych mieszkańcom, jest jedyny sposób na to, żeby uniknąć tego całego zagrożenia, bo nie liczmy na to, że tam na górze cokolwiek nam pomoże. Dziękuję bardzo, tyle miałem.